Poczekajcie, tej nuty jest naprawdę dobra. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj. Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dzisiaj go poskromię. W rundzie tej go zabiję. Ale on na fidzie. Co mam zrobić, powiedz mi, ale jestem pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dzisiaj wieży bronimy, zdefujemy. Wszyscy musimy ją tym defować. I powiedz, ile damage'a wali. Ze skilla w krzakach już siedzi, aby nas zjeść. Z pleców nas naskoczy i zabije asasyn. Weźmie na nas Q, puści na nas swoje Q. Zabije nas. Powiedz mi, skąd on się tutaj wziął.
Done know.
Czy w dżungli, czy gdzieś indziej? Czy wychował się gdzieś, czy u kogoś? Może raczej coś. Dzień się w potwora. Co dzień ćwiczył swoje pazury, strugo swoje zęby. Dzień w dzień to robił. Patrz, on wygląda o tak, tak, tak. Zabija bez litości wszak. On zabijał bez litości tak. Od wieków nawet jak powstał League of Legends, tak. Jestem tego pewny. W głębi duszy o tym wiem. Dziś na szczycie góry. Zabiję go dzisiaj, tak, poskromię go w dżungli. On mnie nie pokona wszak, ale no niestety. HP mniej ma mniej od niego. Ma mało damage'a, ma mało damage'a, mało damage'a, mało damage'a. Pokona mnie, pokona mnie, pokona mnie jak zwykle.